Cześć, witajcie w trzecim odcinku przygód Krótkiego Pawła. Tym razem obyło się bez przypału, zatem kontynuujemy zmagania reprezentacyjne. Tym razem przeciwnikiem biało-czerwonych będzie reprezentacja Chin. Chociaż w zasadzie jeden przypał był, okazuje się, że liczenie po francusku do trzech nie idzie mi najlepiej, co słusznie zauważył Dawidron. To tyle tytułem wstępu, nie ma czasu na marnowanie. Paolo Shorto w wyjściowym składzie, znów na prawym skrzydle, zatem ruszamy na mecz. Być może tym razem uda uniknąć się kompromitacji, jakiej byliśmy świadkami w meczu z Kanadą. Dajmy Paolo Shorto ciężkie zadanie na to spotkanie, czyli oddanie jednego celnego strzału. W sumie to dwóch, bo w końcu zwiększamy ten cel. Trzeba bowiem dmuchać na zimne, bo okaże się, że oprócz jedenastu Chińczyków na boisku pod murawą przebywa kolejny miliard, który będzie dawał przewagę naszym rywalom. Paolo Shorto ściga się na prawym skrzydle z Liu Xiaopeng, ale ostatecznie decyduje się na zagranie do Roberta Lewandowskiego. Robert natomiast oddaje piłkę Paolo Shorto, ten strzela z lewej nogi i właśnie zalicza swój pierwszy celny strzał. Dzięki temu jakże brawurowemu zagraniu polska reprezentacja prowadzi w statystykach z Chinami. Zawsze będzie to jakaś linia obrony na wypadek utraty bramki z naszymi skośnookimi przyjaciółmi. Lewandowski na lewym skrzydle spokojnie do Krychowiaka. Ten zagrywa, ten uderza w Hegujana, następnie w Wang Xingyu. Bramki z tego nie ma, ale z pewnością dwóch chińskich zawodników poczuje przez dłuższy czas uderzenie polskiego napastnika. Teraz szybka kontra. Alkesen trochę taki naciągany ten Chińczyk. Jak widać, Syryjczycy dostali się także i tam. Zagranie do Peng Xingli, który jest w polu karnym i bez najmniejszego problemu pokonuje Wojtka Szczęsnego. Oczywiście patrząc na przebieg poprzedniego spotkania nie jest to żadne zaskoczenie, jednak wszyscy łudzili się, że na Narodowym biało-czerwoni wystąpią nieco lepiej. Ale tym jakże banalnym sposobem umiejętności gry w piłkę nożną ci, którzy zmienili życie na całym świecie, wychodzą na prowadzenie. Przede wszystkim największa zasługa w utracie tej bramki należy do naszego Paolo Shorto, który w wybitny sposób wbiegł co prawda w piłkę, ale nie ogarnął, by zabrać ją ze sobą, dzięki czemu strzelec bramki z powrotem do niej dopadł i wtedy już bez problemu pokonał polskiego golkipera. Paolo Shorto chyba gdzieś tam w głębi duszy myślał, że znienacka nadbiegnie, zabierze piłkę i ucieknie, ale zapomniał, że mały to on jest tylko w Hiszpanii, a tutaj grając z Chińczykami gra jak równy z równym. Od dziewiętnastej minuty na Narodowym Chiny prowadzą z Polską. Klich podaje do Szymańskiego. Ten decyduje się na zagranie do Roberta Lewandowskiego. Kapitan reprezentacji Polski zagrywa na prawe skrzydło do Paolo Shorto, jednak szybszy był od niego Liu Xiupen, który odbiera Polakowi piłkę, po czym niespodziewanie wybija na rzut rożny. Dośrodkowanie biało-czerwonych, jednak i to nieskuteczne. Chiny nadal prowadzą jeden do zera. Zobaczmy, Paolo Shorto próbował jak przecinak przelecieć przed chińskim obrońcą, jednak nadział się na kopyto rywala.
Biało-czerwoni oczywiście za chwilę będą wykonywać rzut rożny. Kapitan reprezentacji Polski wrzuca piłkę w pole karne, jednak znów Liu Xiupeng wybija futbolówkę, zagranie do Paulo Shorto, ten się rozpędza, jego lepsza lewa noga, nope. Strzał! Prawie była bramka, piłka odbiła się od słupka, ale nie tego co trzeba. Genialny strzał z daleka polskiego skrzydłowego, naprawdę niewiele tu zabrakło. Jak widzimy na załączonym obrazie, emocje wzięły górę. Paolo Shorto wykrzykuje przekleństwa w bliżej nieznanym nikomu języku. Z pewnością była to staropolszczyzna, gdyż nie zapominajmy, że jego pra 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 dziadek był Polakiem. Peng Xin Li zagrywa do Alkesena, jednak w ostatniej chwili Czerwiński wybija piłkę. W tej chwili futbolówka jest już u Lewandowskiego, ten zagrywa na prawe skrzydło. Paolo Shorto oczywiście wygrywa pojedynek biegowy, bo dlaczego miałby tego nie zrobić? Strzał niestety niecelny. Wszyscy zgromadzeni na trybunach widzieli już tutaj piłkę w siatce. Zawodnicy reprezentacji Polski również widzieli tutaj wyrównującą bramkę, jednak Paolo Shorto nie widział nic. Nie zdziwmy się zatem, jeżeli na drugą połowę wyjdzie w czarnych okularach i z białą laską. Bo może i rzeczywiście biega on niczym struś pędzi wiatr, jednak jeśli chodzi o celność, to wraz z Arkadiuszem Milikiem śmiało mogliby sobie przybić piątkę. Chociaż powstaje pytanie, czy aby na pewno trafiliby dłonią w dłoń. Lepiej nie ryzykować, bo wyszłoby, że każdy sprzedałby sobie nawzajem liścia i powstałby z tego konflikt w drużynie. Frankowski z piłką na lewym skrzydle. Jak widzimy, mamy tutaj ewidentnie jakiś problem wśród zawodników, że ci przeważnie gubią piłkę, kiedy mają ją tuż pod nogą. Być może w swojej strukturze przypominają pewien niechciany obiekt znajdujący się przeważnie na trawniku. Tymczasem piłka do Świderskiego i w pięćdziesiątej pierwszej minucie w końcu mamy wyrównanie w tym meczu. Natomiast wracając na szybko do wywodu o konsystencji piłki, być może ona delikatnie podśmierdywać wtedy zawodnikom, dlatego też gubią ją w trakcie biegu. Tymczasem w drugim meczu z rzędu strzelcem bramki Karol Świderski, dlatego chyba na tle wszystkich zawodników, jakich widzimy w reprezentacji w FIFA dwadzieścia dwa, można śmiało powiedzieć, że Karol to człowiek, który pozostał piłkarzem. Bezbłędny strzał polskiego napastnika w samo okienko bramki i w końcu Polacy mają swój upragniony remis. Tymczasem Paulo Sousa przeprowadza zmiany w reprezentacji Polski, boisko opuszcza Świderski, a w jego miejsce wbiega gwiazda ostatnich nagłówków, Świerczok. Miejmy nadzieję, że nie będzie on dealował wśród kolegów, tylko naprawdę da własny wkład w to, aby biało-czerwoni zdążyli jeszcze wyjść nad prowadzenie przed gwizdkiem kończącym to spotkanie. Aikesen prowadzi futbolówkę w kierunku bramki polskiej reprezentacji. Decyduje się na zagranie do Johun Chao. Oddaje strzał, który nie był żadnym wyzwaniem dla Wojtka Szczęsnego. Oto naprawdę w ostatnich meczach trzeba się postarać.
Yu Hunchao na lewym skrzydle zagranie do Wuleja, ten z kolei wypatruje Yang Liu, który zagrywa do Like. I tutaj już bez zaskoczenia finał przebiegu tej akcji kończy się bramką dla reprezentacji Chin. Niby like, niby like, ale dla Polaków chyba nie do końca, bo właśnie praktycznie przed zakończeniem tego spotkania zdołał urządlić biało-czerwonych i odebrać im szansę na remis. Trzeba przyznać, że Chińczycy rozegrali tę akcję ofensywną jak dobrą partię szachów, a Wojtek Szczęsny, cóż, chyba nie zauważył, że piłka przelatuje nieco wyżej niż zakładał, dlatego też wpadła do bramki. Jedni w defensywie mają mur, drudzy stawiają autobus, Polacy w bramce przewiesili firankę. Mierzejewski do Lewandowskiego, ten oddaje piłkę nadawcy podania, jeszcze raz Mierzejewski do Paolo Shorto, ale ten nie ma już siły i o dziwo nie był w stanie osiągnąć swojej kosmicznej prędkości. Piłka opuściła boisko, Paolo Shorto też opuścił boisko, ale to nie koniec zaskoczeń, bo sędzia zakończył to spotkanie, a to oznacza, że oprócz Paolo Shorto wszyscy pozostali również z boiska już zejdą. Wnioskiem, jaki nasuwa się po tym spotkaniu, to to, że Chiny są nieco słabsze od Kanady. Być może P Z P N przed ustalaniem kolejnego meczu towarzyskiego dla biało-czerwonych powinien pomyśleć nad Bangladeszem. Po powrocie do klubu Krótki Paweł otrzymał wiadomość od menedżera, że w końcu będzie miał szansę wystąpić od pierwszej minuty spotkania. Rywal Realu Sociedad o pozycję wyżej w La Lidze, oznaczać to będzie naprawdę wyrównany pojedynek. Rzeczywiście Paolo Shorto na prawym skrzydle, czyli menedżer Realu Sociedad nauczył się, że polski zawodnik gra tylko po prawej stronie na skrzydle, zatem po raz pierwszy będziemy mogli w pełnej krasie ocenić występ Polaka w dziewięćdziesięciominutowym pojedynku przeciwko Cadiz. Rzut rożny dla Realu Sociedad będzie wykonywał go David Silva. Czeka na gwizdek sędziego, wrzuca w pole karne, jednak obrońca przeszkadza Oyarzabalowi. Piłka zostaje wybita pod nogi Paolo Shorto. Zobaczmy, Polak rusza, nie, jednak zdecydował się na krótkie podanie. Aouar z daleka! O!
Ale urwał! Ale to było dobre!
Niesamowity popis umiejętności strzeleckich pomocnika Realu Sociedad i dzięki temu już w ósmej minucie drużyna z Paolo Shorto na pokładzie zaczyna prowadzić jeden do zera. Zwróćmy uwagę na tej powtórce, że drużyna Cadiz po wznowieniu po rzucie rożnym była naprawdę genialnie przygotowana do obrony. Tylu obrońców, których mieli w polu karnym, nie przeszedłby nawet najlepszy drybler. Aouar oczywiście odgadł tą sytuację doskonale, decydując się na strzał spoza pola karnego. Trzeba śmiało stwierdzić, że celność strzału Aouara można by było porównywać z bombą atomową, jaką zrzuciło U S A na Hiroshimę. Nikt takiego uderzenia się nie spodziewał, ale jak już strzał poszedł, to nie było co zbierać. Garrido decyduje się na zagranie do Fernandeza. Fernandeza na wybieg do Negredo, który bez najmniejszego problemu pokonuje bramkarza Realu Sociedad. Nie trzeba było długo czekać na odpowiedź rywali i doświadczony zawodnik drużyny przeciwnej doprowadza do remisu w tym spotkaniu.
Akcja na pozór nie wydawała być się w żaden sposób niebezpieczna, tym bardziej, że do piłki dobiegał Negredo, którego, nie oszukujmy się, raczej ze sprintem niewiele ma wspólnego. Zagaduj jednak, jak samo nazwisko wskazuje, zagadał się z kolegą z obrony, w związku z czym nie dał rady utrzymać tempa, jakim poruszał się Negredo i tym oto sposobem mamy jeden do jednego. Zagranie do Oyarzabala, który zatrzymuje się z futbolówką, zagrywa na środek boiska do Paolo Shorto, ten prostopadle do Gorozabela, ten odwdzięcza się Polakowi. Paolo Shorto oddaje taki strzał, że teraz, jak widzimy, aż nie chce patrzeć w kierunku bramki. Nie jestem do końca pewien, co gorsze, czy strzały, które oglądaliśmy w wykonaniu krótkiego Pawła w meczach reprezentacyjnych, gdzie kompletnie futbolówką mijał bramkę, czy może ten, w którym próbował nagiąć prawa fizyki z tak ostrego kąta, celując do bramki. Na świecie słyszano już o Newtonie, Einsteinie, Pascalu, o Paolo Shorto nigdy nie słyszano i patrząc na strzał, który oddał, jeszcze naprawdę długo nikt nie usłyszy. David Silva do Uara, Uar bez zastanowienia do Oyarzabala, ten w obrońce jeszcze raz, Uar, tym razem Oyarzabal celnie do Paolo Shorto, strzał z lewej nogi, anorektyczny, leniwy, a mimo to wpada do bramki. Polak daje prowadzenie swojemu zespołowi, po czym razem z kolegą w niewyjaśnionych okolicznościach znikają za bandą. Skupmy się jednak na powtórce, zostawmy sprawy paranormalne specjalistom. Zwróćmy uwagę, że chyba podanie Oyarzabala numer jeden, które trafiło w przeciwnika, kompletnie zdezorientowało całą obronę Cadiz. Następnie Paolo Shorto wykorzystał to, że nikt go nie widzi nawet pomimo odstającego Afro, wbiegł w pole karne i szczurem po ziemi pokonał bramkarza drużyny przeciwnej. Tym samym Polak stał się autorem drugiego trafienia w tym sezonie La Ligi. Bezpańska piłka Isakowi udaje się odebrać przeciwnikowi, po czym zbiega na skrzydło. Za bardzo widać, że nie wie, co chce zrobić z futbolówką, dośrodkowuje ją ostatecznie w pole karne. Fali wybija piłkę, ta jednak ląduje pod nogami Uara, zagranie do Silwy, Silva zagrywa do Shorto, Shorto tak bardzo odpalił się w tej akcji, że podał do bramkarza. W sumie to nie ma czemu się dziwić, skoro wszyscy podawali, to dlaczego miałby i nie podawać polski skrzydłowy? Merino zagrywa do Silwy, Silva oddaje piłkę, Merino decyduje się na wypuszczenie Paolo Shorto. Polak rozpędza się na prawym skrzydle, ma naprawdę mnóstwo miejsca do grania po ziemi do Isaka. Walsh, tutaj mało zabrakło, aby szwedzki napastnik posłał do szpitala golkipera Cadiz. Dlatego też zupełnie na chłodny umysł dobrze się stało, że trafił do bramki. Dzięki tej potężnej bombie w bramkę Cadiz Real Sociedad wychodzi na prowadzenie trzy do jednego. Sam zaczynam się zastanawiać, czy to prędkość Paolo Shorto, czy jego wzrost sprawiają, że żaden z obrońców nie jest w stanie go przypilnować w najmniejszym stopniu. Dogranie do napastnika było już tylko czystą formalnością, a to, że piłka mu nie zeszła, po pierwsze uratowało życie golkiperowi, po drugie uratowało życie jednemu z kibiców na stadionie w przypadku, w którym piłka nie poleciałaby w światło bramki, a po trzecie zmniejszyło szansę na stratę prowadzenia w dzisiejszym spotkaniu.
Podanie do Silwy, ten zostawia futbolówkę Uarowi, a ten bez zastanowienia zagrywa do Paolo Shorto na prawym skrzydle. Zobaczmy świetne przyjęcie główką, wbiega w pole karne, dośrodkowanie prawą nogą na Isaka, a ten wyskakuje i swoją łepetyną pokonuje po raz drugi w przeciągu pięciu minut bramkarza Cadiz. Nikt, ale to nikt po tym meczu nie będzie nawet śmiał powiedzieć, że emocje były niczym na grzybobraniu, ponieważ bramki wpadały w sposób zjawiskowy. Paolo Shorto, który nie był widoczny niemalże przez całą pierwszą połowę, w drugiej obudził w sobie demona, który sprawił, że co chwilę jego nazwisko wykrzykiwane było na trybunach. Olbrzymie brawa również dla Isaka, któremu wspaniale udało wyskoczyć się w górę o niemalże pół metra wyżej od przeciwników, dzięki czemu bez najmniejszego... Musimy przerwać komentowanie, ponieważ nie jestem do końca pewien, czy nie trzeba wołać pogotowia, ponieważ w całej tej euforii zawodnicy z ławki rezerwowych wstali na tyle ekspresyjnie, że ich głowy w tej chwili tkwią w daszkach nad ławką trenerską. Wracając jednak do meczu cztery do jednego po strzale Isaka. Sędzia pozwala jeszcze zawodnikom na wznowienie gry, zatem zobaczymy być może jeszcze jedną akcję. Nie, jednak dribbling Negredo sam ze sobą sprawił, że sędzia zdecydował, że dalsza gra nie ma najmniejszego sensu. Wysokie zwycięstwo Realu Sociedad i genialny występ Paolo Shorto, który w dzisiejszym spotkaniu zdobył bramkę i zaliczył dwie asysty. Z całą pewnością nic nie stanie mu zatem na przeszkodzie, aby otrzymać nagrodę dla zawodnika meczu. Tymczasem okazało się, że Paolo Shorto nadal po meczu znajduje się w wyjściowej jedenastce, chociaż z drugiej strony ciężko by było, gdyby z niej wypadł po tak rewelacyjnym występie, a tutaj do Realu Sociedad zbliża się pojedynek w Lidze Europy. Pierwszy pojedynek w tych rozgrywkach nie wydaje się być jakoś nadzwyczajnie trudny, ponieważ Real Sociedad zagra przeciwko Gruzowi. Dobrze zatem na nowym terenie rozegrać jakiś mecz rozgrzewkowy, ponieważ później będzie już tylko trudniej. P S V i A S Monaco. Paolo Shorto otrzymuje podanie i od razu rozpędza się tyle, ile fabryka dała, korzystając z tego, że ma jeszcze niezużyte siły. Jest na wysokości pola karnego, dośrodkowanie na Isaka, strzał z główki, ale Siebenhandl obronił bez najmniejszego problemu. Przede wszystkim z całej tej akcji pocieszający jest ten mechanizm, który wytworzył się u polskiego skrzydłowego, który w wybitny sposób potrafi dośrodkować na głowę do napastnika Sociedad. Tym razem na drodze jednak stanął niemiecki bramkarz, który standardowo, jak to zazwyczaj, Polakowi musi pokrzyżować plany. Niestety właśnie zostałem zbesztany przez studio, z którego nakrzyczeli mi do słuchawki mniej więcej tak. M B, weź się ogarnij, on jest Austriakiem, nie Niemcem, zakończ w końcu te swoje uprzedzenia do naszych zachodnich sąsiadów. Także sprostowuję, Siebenhandl jest austriackim bramkarzem, a to oznacza, że nie zawiść spowodowała zatrzymanie strzału Isaka, tylko umiejętności.
Strasznie długo rozwija się ta akcja, muszę przyznać, że szybciej już chyba odrośnie amputowany palec, aniżeli cokolwiek wyniknie z tej akcji. Zagranie do Isaka, teraz jest szansa, Paolo Shorto przyspiesza, wyprzedza obrońcę, jest w polu karnym, zagrywa dołem do Ołara, który stał kompletnie niekryty i dzięki temu w końcu udało pokonać się Siebenhandla. W związku z tym, że akcja była wyprowadzana w tempie, w jakim niektóre projekty ustaw trafiają do Sejmu, defensywa z gruzu delikatnie zaspała, co pozwoliło Aouarowi dokładnie przyjrzeć się sytuacji, przymierzyć i oddać celny strzał. Najważniejsze jest to, że Real Sociedad zaczyna prowadzić w końcu po ponad pół godzinie jeden do zera. Nie zapominajmy również, że asystę przy tej akcji zaliczył Krótki Paweł. Swoim podaniem zaprezentował, że ma oczy dookoła głowy i prawdopodobnie w czterech literach. Widział dosłownie wszystko, dlatego bezproblemowo dograł do swojego kolegi. Oyarzabal z futbolówką na lewym skrzydle, kiwa się z przeciwnikami, cofa piłkę do Merino, Merino zagrywa do Paolo Shorto, który natychmiast przyspiesza, wbiegając w pole karne, strzał z prawej nogi. Siebenhandl wyciąga rękę, blokując tym samym strzał Polaka. Jak widzimy, Paolo Shorto nie pozostał mu dłużny, wyciągnął dwie ręce, dotykając głowy, aby pokazać mu, że rękoma to i on potrafi operować doskonale. Krótki Paweł miał szansę na zdobycie debiutanckiego gola w rozgrywkach europejskich, jednak na przeszkodzie stanął mu tym razem austriacki bramkarz. Oyarzabal zagrywa do Silwy, ten wypatruje Isaka, do niego też kieruje swoje podanie. Teraz szwedzki napastnik ma szansę na zdobycie bramki, wbiega w pole karne, jednak szansa okazała się być tą na szympansa i już piłka pod nogami zawodników gruzu. Oar podaje podanie do Silwy, Silva do Shorto, który postanowił zmienić skrzydło, jest teraz na lewej stronie, jest na wysokości pola karnego, dośrodkowanie na Silwę. O dziwo, Silva wygrywa pojedynek główkowy, zwróćmy uwagę, Alguacil sam nie wierzy, mówiąc, no doskoczył, patrzcie, doskoczył. Być może przyczyną tego było to, że po prostu wybił się z nóg. Mimo wszystko bramkarz wznowi grę z piątego metra. Jeszcze w doliczonym czasie gry szybka zmiana w drużynie Szturmu Graz. Na boisko wbiega Iwan Ljubić, czyli taki Lubicz z klanu, tylko austriackiego. Bramkarz Real Sociedad decyduje się na dalekie wybicie piłki z pola karnego, a sędzia kończy mecz. Skromne zwycięstwo jeden do zera hiszpańskiego klubu daje mu trzy punkty. Krótki Paweł w kolejnym meczu z rzędu zdobywa asystę. Miejmy jednak nadzieję, że zawodnicy Realu Sociedad poćwiczą nieco na treningach, ponieważ następni przeciwnicy w tych rozgrywkach nie będą już tak prostymi jak ci z gruzu. A my tym wesołym akcentem dotarliśmy do końca dzisiejszego odcinka. Jeżeli ten epizod Wam się podobał, koniecznie zostawcie po sobie łapkę w górę. Standardowo jak zawsze zachęcam do pozostawienia komentarzy pod tym filmem, a jeżeli jeszcze tego nie robicie, a jesteście ciekawi, czy Paolo Shorto urośnie i przytyje, koniecznie zasubskrybujcie ten kanał. To tyle ode mnie na dziś, trzymajcie się ciepło i zdrowo i do usłyszenia niebawem. Cześć!